Która z nas nie marzy o księciu z bajki, z którym życie będzie długie i szczęśliwe? Dzisiaj zachęcam Cię do zastanowienia się, czy naprawdę marzysz o księciu z bajki i czy spotkanie go będzie dla Ciebie dobre.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego KierunekMałżeństwo. Zaczynamy!
Powiedz, czy marzysz czasem o spotkaniu księcia z bajki? Takiego przystojnego, wysportowanego, ogarniętego życiowo, dobrze zarabiającego, biorącego odpowiedzialność, który potrafi rozwiązać praktycznie każdy problem, który zapewnia życie łatwe, przyjemne, który otacza cię opieką i czujesz się tak spokojnie. No po prostu, że żyjesz z nim długo i szczęśliwie. Brzmi kusząco, prawda? Szczególnie, że życie bardzo często nie jest łatwe i wizja, że ktoś mógłby sprawić, że będzie dużo łatwiejsze, jest kusząca. Tylko zanim powiesz, tak, takiego mężczyzny szukam, na chwilę się zatrzymaj i spójrz tak w lustro, ale nie fizycznie, bardziej tak metaforycznie. Zastanów się, czy ty przy takim księciu dobrze byś się czuła. Bo zobacz, jeżeli brakuje ci pewności siebie albo czujesz się nieatrakcyjna i jesteś z przystojnym, pewnym siebie mężczyzną, to może się w tobie pojawić lęk, że on jest taki przystojny, a ty nie jesteś ładna według siebie, bo w rzeczywistości na pewno jesteś piękną kobietą. Właśnie nie czujesz się piękna, to możesz bać się, że on cię zostawi, że nie jesteś dla niego aż tak atrakcyjna. Może być w tobie taki lęk. Jak on jest pewny siebie, a ty niepewna siebie, to ta jego pewność siebie może ci przytłaczać i ty nie rozkwitniesz, tylko jeszcze bardziej będziesz czuła się niepewnie, bo on taki super, a ja mu nie dorastam do pięt, możesz mieć takie poczucie i wtedy nie tworzysz partnerskiej relacji. Jeżeli chcesz, żeby dobrze zarabiał, a ty masz problem z tym, że nie zarabiasz za dużo, to czy będziesz się czuła z nim partnersko? A może ty też dobrze zarabiasz i to akurat nie będzie problemem. Właśnie pomyśl o tych cechach swojego księcia z bajki pod kątem tego, na ile ty z tymi cechami będziesz się czuła partnersko. I nie chodzi mi tutaj o takie równouprawnienie, że jak on jest pewny siebie, to ty też musisz być pewna siebie.
Bardziej o też takie, że w sensie pewny siebie, że na przykład występuje publicznie, to ty też musisz występować publicznie. Bardziej mi chodzi o to, że okej, on jest pewny siebie i ta pewność siebie jego ci nie onieśmiela, że ty się przy nim nadal czujesz dobrze, masz to poczucie własnej wartości. On umie wszystko załatwić i ty z tego korzystasz, bez takiego poczucia, o ja biedna sierotka, bez niego nie dałabym rady. Bo dobry związek, taki szczęśliwy związek dla ciebie i dla niego będzie wtedy, gdy oboje w nim będziecie czuli się równi, że macie taką samą wartość, taką samą godność, a nie, że ktoś jest lepszy lub gorszy. Jasne, ktoś może być lepszy w czymś, a on może być lepszy w czymś, a ty w czymś innym i to jest okej. Ale jeżeli przez to, że ktoś jest lepszy w czymś, ty masz poczucie niższości, to to może już zabijać relacje. Dlatego pomyśl jeszcze raz o tym swoim księciu z bajki i zastanów się, czy naprawdę te cechy są dla ciebie dobre i czy naprawdę z takim mężczyzną chciałabyś być. Bo może się okaże, że tylko jedna z tych cech będzie dla ciebie ważna i że chłopak, który jest przeciętny z wyglądu, który może jest taki średnio wysportowany, będzie miał tą cechę, która sprawi, że stworzysz z nim cudowny związek i małżeństwo, które przetrwa lata. Powodzenia!
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunekmalzenstwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.